Nie wydawało ci się troszkę, że on faktycznie był tak zblokowany w tej pierwszej rundzie, żeby...
Wiesz, to była taktyka taka, wiedziałem, że on się zamknie w pierwszej rundzie, będzie zamknięty, żeby na, mnie zmęczyć. Wiedziałem, że to on chce zrobić. Ja przygotowałem się na trzy rundy, na dziesięć rund, przygotowałem się na... Nie, nie dążyłem, żeby spaść na dół i próbować kończących w ogóle, bo, bo mieliśmy walczyć w stójce. W stójce walczyliśmy, Borys bardzo ładnie walczył, właśnie jest Borys, chodź, siemano.
I przestańcie kurwa gwizdać na Mameda do chuja.
Widzisz? No przykry ten incydent, jak wychodziłeś, ale zaraz o tym powiem. Yy, jeszcze, yy, patrz, wybiło mi to całkowicie z rytmu. Bo powiem ci, bardzo ładne zachowanie, naprawdę.
Wiesz co, Borys od początku do końca, Borys od początku do końca, przed walką, do, po walce, w czasie walki, w trakcie, w trakcie walki.
Dziura goły.
Ja szanuję tego zawodnika, lubię go bardzo, bo on nie, nie przerzuca jakichś tam swoich osobistych, prywatnych spraw, on jest sportowcem, on poza, poza tym uśmiecha się, szanuje ludzi, wiesz, i, i dlatego szanuję.
Prywatny.
Dzisiaj pokazał fajną postawę, zawalczyliśmy dwóch mistrzów, daliśmy mu, wydaje mi się, że ładna walka była. Mówię, nie, nie zakładałem, po prostu chciałem dać trzy rundy, trzy rundy walczyć, no i to i, i tyle, no.
W drugiej.